I tutaj, kochani, zgodnie z prośbą naszego drogiego ojca dyrektora, zechcemy się skupić na porównaniu dwóch nurtów we wierze chrześcijańskiej. Ale dokładniej mówiąc, to nie ma, kochani, porównania pomiędzy wiarą świętą, katolicką, apostolską i jedną, którą dzieci Boga prawdziwego otrzymują na tym świecie, a tym całym nurtem, który nazywamy nurtem wiary chrześcijańskiej, protestanckiej. I tutaj właśnie nawiążemy do słów jednego z wielkich świadków tamtych dni, kiedy powstała reformacja. I już na wstępie, kochani, musimy sobie szczerze uzgodnić stanowisko, które niestety to, co wypowiemy, nie jest typowe dla polskiej literatury szeroko pojętej, dotyczącej zagadnienia reformacji. Reformacja, kochani, nie powstała w pierwszym rzędzie ze względu na ówczesne słabości duchowieństwa i ludu Bożego katolickiego. O tym zaświadcza według Marcina Lutra jego najważniejsze pismo o zniewolonej woli. I Luter zwraca się tam do Erazma z Rotterdamu, który na prośbę świętego Tomasza Morusa, który wspierał Erazma w jego takiej przygodzie i życiowej, i intelektualnej, i ponieważ Erazm popadał raz po raz w różne tarapaty, więc święty Tomasz Morus wyzwalał go z wielu, wspierał go i mówi do Erazma: Erazmusie, napisz traktat o wolnej woli człowieka, także względem wolnej woli Boga Najwyższego. A Erazm się pyta, dlaczego, Tomaszu? Dlaczego mam się zająć tą problematyką? Mam tyle ciekawszych tematów. Erazmusie, Zajmij się problematyką wolnej woli człowieka z jednej racji. Słyszysz, że w niemieckich landach szaleje reformacja. A co według mnie, Tomasz Morus, jest kluczem do zrozumienia reformacji? Fakt, że Marcin Luter, Filip Melanchthon i ich zwolennicy zakwestionowali wolną wolę człowieka względem wolności Boga. A wiecie, kochani, że jeżeli byśmy dogmat, bo prawda o wolnej woli człowieka względem wolności Boga jest dogmatem naszej wiary. Jeżeli byśmy ten jeden dogmat zakwestionowali, to, kochani, runie nam cały święty gmach wszystkich dogmatów razem wziętych, które Urząd Nauczycielski Kościoła sformułował na przestrzeni wieków i genialnie to uczynił w mocy tylko Boskiego Ducha, bo tylko Boski Duch mógł tak genialnie natchnąć ludzkiego ducha, żeby sformułować takie wielkie prawdy, które są niekwestionowalne. Co więcej, kochani, powiemy sobie w tym świętym miejscu, że wszystkie odkrycia w naukach humanistycznych, przyrodniczych i teologicznych potwierdzają zasadność, trafność i doskonałość dogmatów. A dogmaty, kochani, to zdefiniowane prawdy. I pośród tych prawd jest jeden dogmat o wolnej woli człowieka. Co, kochani, oznacza ta prawda? Oznacza, że my jesteśmy prawdziwymi podmiotami, które są zdolne do suwerennego myślenia, które mają suwerenną duchową, nieśmiertelną pamięć i które mają niezwykły dar ducha w postaci trzeciej władzy nazwaną wolną wolą, która uprawnia nas do zajęcia wolnego i rozumnego stanowiska względem prawdy najwyższej, czyli boskiej, prawdy o aniołach, prawdy o człowieku, prawdy o świecie zwierząt, roślin i o całym wszechświecie.
W wolności człowieka rozstrzyga się, kochani, ostateczna postać bycia człowiekiem. A zatem można powiedzieć tak: powiedz mi, jak rozumiesz swoją wolność, a ja powiem ci, nic nie wiedząc o tobie, jaką postać życia na co dzień wypracowujesz. Czyli, kochani, rozumiemy, że jeżeli byśmy zakwestionowali wolność człowieka względem wolności Boga, to runąłby nam cały gmach nie tylko rozumienia naszej ludzkiej podmiotowości, naszego bycia człowiekiem. Bylibyśmy li tylko instrumentami. Tak jak, kochani, rozumiecie wy, świetnie obdarzeni talentami muzycznymi, rozumiecie, wasze instrumenty są przedmiotami. Co wy, jakie tony chcecie wydobyć z tych przedmiotów, to one wam są posłuszne. Ale o wydobyciu tonów, czy dźwięków, czy yy, opracowanie pewnej linii melodycznej, to znaczy formy dzieła, to wszystko, kochani, o tym wasz rozumny, wolny, wielki, utalentowany także muzycznie duch decyduje. Nie instrument. Instrument jest tylko instrumentem, czyli przedmiotem. Instrument muzyczny jest przedmiotem do tego, żeby wydobyć piękno muzyki, żeby muzykę nieba i kosmosu pojednać, połączyć ze sobą i różnymi dźwiękami i tonacjami wielbić i śpiewać hymn na cześć Pana, Stwórcy i Odkupiciela Wszechświata i człowieka. Dlatego też proszę zobaczyć, gdybyśmy zakwestionowali wolną wolę, to wtedy w przestrzeni zbawienia pojawia nam się problem, który dyskwalifikuje Boga. A mianowicie w przestrzeni zbawienia rozumiemy, o co chodzi i Słowo Boże na dzisiaj nam przypomniało.
Że chodzi o to, że Syn Boży zstąpił na ziemię w postaci ludzkiej, czyli przyjął naszą naturę, nie stając się żadną osobą ludzką, i przyjął nasze ciało od naszej Matki i Królowej, niepokalanej Maryi Dziewicy. Duszę i ducha, to, co Jezus posiada w swojej naturze ludzkiej jako duchowe, to wiadomo, że to ma boskie pochodzenie. Bo Matka Najświętsza nie daje Panu Jezusowi duszy i ducha nieśmiertelnego. Matka Najświętsza przekazuje niepokalane ciało Jezusowi jako prawdziwemu człowiekowi w sensie Jego natury ludzkiej. I dlatego Jezus jest prawdziwie Synem Człowieczym i jednoczy w sobie obydwie natury, boską i ludzką, w jednej boskiej osobie. Cud zjednoczenia dwóch natur. A dlaczego Pan Jezus to czyni? Jaka jest główna racja, że Pan Jezus staje się człowiekiem? Główną racją, kochani, jest pytanie cierpiącego człowieka, grzesznego człowieka, zagubionego we wszechświecie człowieka, który utracił raj i właśnie oddzielił się od Boga. I dlatego też, kochani, Pan Jezus, tak jak nam Słowo Boże na dzisiaj przypomniało, wziął na siebie nasze słabości, choroby i wyzwolił nas od grzechu. Naszego grzechu. I tutaj, kochani, powróćmy znowu do tego motywu Tomasza Morusa. Dlaczego Tomasz Morus w swoim geniuszu wiary świętej katolickiej apostolskiej jest taki genialny? Dlatego, że Tomasz Morus jako jeden z pierwszych katolików w całym Kościele Powszechnym zrozumiał, Że jeżeli pozwolimy Marcinowi Lutrowi i reformacji zakwestionować naszą wolną podmiotowość, to całą rację grzechu, upadku, utraty raju, główną przyczynę choroby, cierpień, kataklizmów w kosmosie musimy zrzucić konsekwentnie na Boga jako Stwórcę wszechrzeczy. I tak Marcin Luter bezpardonowo uczynił, twierdząc, że winnym nie jest biedny człowiek, lecz niesprawiedliwy Bóg. Dlaczego teraz ten traktat o wolnej woli Erazma jest tak ważny? Dlatego, kochani, że kwestia uratowania wolności człowieka jest zarazem kwestią uratowania wolności, doskonałości i świętości Boga. I w tym momencie, kiedy pozwolilibyśmy Marcinowi Lutrowi unicestwić naszą wolną wolę, sparaliżować ją, to w tym momencie, jak pisze Luter, jedynym grzesznikiem w wieczności i czasie jest Bóg. I dlatego proszę zobaczyć, jak Luter i cała reformacja manipuluje Słowem Bożym, chociaż preferuje zasadę sola scriptura, czyli jedynie Pismo. Co nam Pismo dzisiaj powiedziało? Że Pan Jezus wziął na siebie jako święty nasze grzechy, nasze słabości i upadki. A jak to słowo Luter interpretuje? Bóg Ojciec uczynił swojego Syna grzechem. Czyli rozumiecie, kochani, dlaczego Luter może postawić w swoim systemie myślenia taką tezę? Z prostej racji.
I że jeżeli prawdą byłoby, że człowiek nie jest wolny, to znaczy, że wszystkie ludzkie czyny, myśli, akty woli nie są ludzkimi myślami i aktami woli, lecz czyimi myślami i aktami woli Najwyższego Stwórcy. I czego Luter dalej potrzebuje, żeby zmanipulować zasadniczo treść prawdy o naszym objawionym i przenajświętszym Bogu? A mianowicie, kiedy Luter pyta dalej, a jaka jest pozycja między Bogiem a człowiekiem? Ano właśnie taka, że człowiek jest tylko częścią Boga. A zatem, kochani, rozumiecie, że jeżeli bylibyśmy częściami Boga, to nie byłoby różnicy między Bogiem a człowiekiem. Wtedy człowiek by tworzył część Boga. Wtedy cała ludzkość stanowiłaby pewną przestrzeń boskości. I jeśli, kochani, pytamy dalej i nieraz się dziwicie, że my katolicy i jak ja widzę każdy z was, i to w taki imponujący, wyjątkowy, wspaniały, radosny jeszcze do tego sposób, dokładnie korespondujący z tytułem czasopisma Ojcze Dyrektorze, z taką głębią miłości waszych czystych, pięknych, Bogu oddanych serc. Dlaczego my wielbimy Boga w sakramentach świętych? Dlatego, że, kochani, jest realna różnica między Bogiem Najwyższym a światem. Między Bogiem a człowiekiem. Między Bogiem a aniołem. Między Bogiem a całą plejadą pięknych, przeuroczych istnień zwierzęcych, roślinnych, które też nas swoim majestatem tak zdumiewają, że rzeczywiście z zachwytu nie możemy się po prostu wydobyć. I nawet codzienność, która ma w sobie ten wymiar cieniów, ran czy blizn, nawet tak pojęta codzienność nie jest w stanie Przytłumić tej świętości i tego majestatu, którego dostępujemy w każdym akcie sakramentalnego zjednoczenia z naszym Panem i Bogiem w Trójcy Świętej Jedynym. Dlatego, kochani, my katolicy wielbimy sakrament, ponieważ jest to nowy akt, nowy, niepowtarzalny i święty akt wejścia w kosmos, wejścia w czas, wejścia w przestrzeń i też w przestrzeń naszej niepowtarzalnej, cudnej bytowości. Że takich sióstr i takich braci, ojcze dyrektorze, to nadaremnie szukać w przeszłości, w przyszłości i nawet w teraźniejszości poza Bazyliką Jasnogórską. Dlatego jesteś, przezacny ojcze, takim szczęśliwcem, bo masz tyle skarbów tutaj w swoim najbliższym otoczeniu. Dlatego, kochani, rozumiecie, nie wolno wymieszać Boga i świat, Boga i aniołów, Boga i ludzi, bo mieszanka to absurd. A przecież Pan Bóg jest Panem Bogiem. Wiecznie, bez początku i bez kresu. Jeżeli Pan Bóg potrzebowałby świata do swojej doskonałości, to przecież zrozumiałym byłoby to, że setnik i podobne umysły pogańskich intelektualistów ze, ze starożytności. Przecież gdyby Sokrates usłyszał myśl o tym, co powiedział Luter, że Bóg i świat to jest mieszanina bytu, to by umarł przed wykonaniem niesprawiedliwego procesu na nim. Umarłby. Sokrates jako pogański intelekt. Dlatego też, kochani, chociaż mam, drogi ojcze, dyrektorze, jeszcze mnóstwo do powiedzenia, ale widzę, że czuwasz nad całością, żeby także i ten święty czas pielgrzymki nie przebiegał w sposób niezakłócony. Ja ci przyrzekam, że nic z tego porządku nie zranię. I już wkrótce zbliżam się przynajmniej do tego zakończenia, mając nadzieję, że jeszcze mnie dopuścisz do mikrofonu po naszym spotkaniu w czasie mszy świętej i sobie parę rzeczy jeszcze dopowiemy. Ale kochani, właśnie na tym polega wielkość wiary świętej katolickiej apostolskiej, że ona utrzymuje w mocy Świętość Przenajświętszego Pana, Stwórcy i Odkupiciela. Pan Bóg jest przed stworzeniem świata wiecznie święty, w akcie stworzenia świata jest świętym Stwórcą i w akcie odkupienia, w którym uczestniczą na różne sposoby trzy osoby boskie, nasz Pan Bóg jest święty. On nigdy żadnego grzechu nie popełnił. To nasza racjonalność, nasza wolność załamała się na skutek podszeptu upadłego ducha i nasi prarodzice w raju podłamali się w tym marszu ku niebu. Co wy, kochani, tak na drodze czystości i piękna życia katolickiego czynicie i czyńcie tak dalej. Ja was z największą, najserdeczniejszą pasją ducha w tej mszy świętej na nowo poświęcam temuż Panu, naszemu i Bogu, Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, żebyście cali z waszym ciałem, duszą i duchami, z waszymi osobami, powołaniami, talentami, żeby to wszystko było w sposób nierozerwalny zjednoczone z Panem Bogiem, niewymieszane, zjednoczone. Tak jak zobaczmy, natura boska i ludzka nie są w Panu Jezusie wymieszane, tylko są w sposób cudowny, nierozerwalny, ale niewymieszany, zjednoczone w tej unii hipostatycznej, czyli w unii obydwu substancji, czyli tej bytowości natury boskiej i natury ludzkiej. Cud cudów. I ten Jezus właśnie żyje, prowadzi nas. I to prowadzi nas, kochani, tą najpotężniejszą mocą Jego odkupieńczej miłości. A żeby miłować Boga, siebie nawzajem i siebie samego, tak jak uczy Bóg, do tego, kochani, potrzeba sakramentalnej wspólnoty, Naszej podmiotowości z podmiotowością trzech osób boskich. Dlatego też u samych początków celebrujemy mszę świętą, bo ojciec dyrektor by mi tego nie wybaczył, żeby po katolicku nie ustawić całości i nie bazować na fundamencie sakramentu świętego, bo w sakramencie świętym jest, kochani, szczyt naszego bytowania, szczyt doskonałości. I sakrament to realność, to fakt, to nie jest żaden mit, ponieważ Bóg, który by tworzył mity, nie zasługiwałby na imię bycia Bogiem. Dlatego też Pan Bóg we wszystkim nas cudownie prowadzi. I błagam was, kochani, poświęcając was, zawierzając, jak jako kapłan potrafię najlepiej każdego z was i całe wasze wspólnoty Bogu Przenajświętszemu, wasze dalsze życie, powołanie, żebyście wypełnili wszystkie przysięgi, przyrzeczenia, żebyście byli świętymi, płonącymi, wspaniałymi, mądrymi i miłującymi Boga, człowieka i świat jako dzieło Boże osobami ludzkimi. I tak, kochani, trwajcie, i tak idźcie i błagam was, niech nikt z was nie ulegnie pokusie odstąpienia od tego depozytu wiary jednej, świętej, katolickiej i apostolskiej. Usłyszeliśmy dzisiaj, że niektórzy synowie Królestwa, czyli ci, którzy w imię Chrystusa, Boga Ojca i Ducha Świętego zostali na tej ziemi ochrzczeni, pójdą precz w ogień piekielny, czyli w cierpienie wiekuiste. Dlaczego? Bo odeszli od prawdziwego Chrystusa, którego nam Bóg Ojciec podarował, i wymyślili sobie Jezusa, który nigdy nie istniał, nie istnieje i nie będzie istniał. Tak najkrócej, kochani, można podsumować to, to znaczące wydarzenie, któremu na imię Reformacja. Była to próba wymyślenia sobie Boga na modłę człowieka. Nie ma takiego Boga, bo Pan Bóg jest jeden, objawiony w Jezusie z Nazaretu, prawdziwy i pozostający pośród nas w sakramentach świętych i w Słowie Bożym, ale zinterpretowanym światłem Ducha Świętego poprzez to, tę wspaniałą instytucję Urzędu Nauczycielskiego Kościoła. Dziękując Wam całym sercem za to, co wypracowaliście w swoim życiu dotychczas, proszę Boga Przenajświętszego, żeby swoim światłem, swoją łaską, swoim błogosławieństwem dalej Was, kochani, prowadził przez ten piękny czas tej ziemi, piękną przestrzeń tego kosmosu, ku szczytom prawdziwego domu, prawdziwego i nieskończonego, bo wiecznego i niebiańskiego żywota. I nie za, niech za sprawą tej, która nad, z tego wzgórza świętego jest dla nas, Polaków, Matką i Królową, niech przez nią to, co Bóg przed wiekami w niebie zaplanował względem każdego z was, niech to się na wieki wieków. Amen. Spełni doskonale. Z całego serca wam tego życzę, o to się modlę i za waszą postawę wam na moich kapłańskich kolanach całym sercem wyrażam wdzięczność. Amen.